Że Wrocław prezentuje się znakomicie. Ze wschodu miasta troszeczkę mogą zerkać z zazdrością, no bo tu jeszcze chmury, a deszczowe to na Suwalszczyźnie i na Podlasiu. Także Wrocław, trzeba przyznać, prezentuje się znakomicie o poranku, ale to wcale nie jest najcieplejszy e, punkt naszego kraju w tym momencie, bo najwyższa temperatura w Krakowie oraz w Lublinie szesnaście stopni. dwanaście trzynaście w głębi kraju, dziesięć w Szczecinie. W Gorzowie Wielkopolskim jeszcze utrzymują się mgły, a wiatr słaby i umiarkowany. Ciśnienie dość niskie, no ale stabilne, chociaż tyle. To musi nam wystarczyć. W ciągu dnia ciśnienie już wzrośnie. Po południu więcej chmur na południu i południowym wschodzie, ale co ważne, te opady szybko będą zanikać, także generalnie w ciągu dnia na przeważającym obszarze kraju będziemy cieszyć się słońcem. A co przyniesie weekend? No tu będzie się działo. Sobota to powrót upałów. trzydzieści dwa stopnie w centrum i na południowym zachodzie. Na północnym wschodzie deszczowe chmury. Natomiast niedziela na północnym wschodzie przyniesie mm, burzę, a temperatura od dwudziestu dwóch do trzydziestu jeden stopni. Początek nowego tygodnia to przede wszystkim deszczowe chmury. W poniedziałek na północnym zachodzie nie powinno padać, a na południowym wschodzie zagrzmi. We wtorek pięknie, słonecznie, a temperatura od dwudziestu trzech do dwudziestu siedmiu stopni. Natomiast środa już cieplejsza, bo temperatura od dwudziestu siedmiu stopni do trzydziestu jeden. I tylko na północnym zachodzie w ciągu dnia pojawią się burzowe chmury. Teraz nasza wakacyjna prognoza pogody, no i zaglądamy nad morze. Możemy liczyć na słońce. Pod wieczór niewykluczone słabe opady deszczu. Wiatr dzisiaj będzie dawał się we znaki nad morzem, bo porywy nawet do czterech pięciu stopni w skali Beauforta. Temperatura do dziewiętnastu stopni, woda w Bałtyku całkiem ciepła, od siedemnastu do osiemnastu, a w Międzyzdrojach nawet do dziewiętnastu stopni. Nad jeziorami piękna pogoda, temperatura do dwudziestu jeden stopni, temperatura wody w jeziorach nawet do dwudziestu trzech stopni. Siła wiatru na poziomie czterech stopni w skali Beauforta. Teraz bardziej odległe kierunki wakacyjne. Francja, Hiszpania, Portugalia i Maroko. Temperatura do trzydziestu sześciu stopni w Almerii, a temperatura wody do dwudziestu pięciu stopni. Chorwacja, Włochy, Tunezja, tu wszędzie panować będzie słońce. Temperatura do trzydziestu czterech stopni, a woda do dwudziestu sześciu. Grecja, Bułgaria, Turcja i Egipt. Najcieplej w Hurgadzie, tu trzydzieści osiem stopni. Temperatura wody do dwudziestu ośmiu stopni w Turcji i dwudziestu dziewięciu w Egipcie. Teraz to wszystko. Do zobaczenia. Potem pogoda powinna się wyklarować. No to sprawdź.
To lepiej, żebyśmy my zmokli niż